Co robią ci, którzy stoją na narodu czele? W tym samym czasie zapalają chanukowe świece. Widzieliśmy, kto, kto nie widział, niech zobaczy. Można to sobie znaleźć, jak wszystko dzisiaj bez mała, w internecie. Widzieliśmy, jak w ostatnich dniach, bo przecież właśnie dzisiaj dobiegają końca te chanukowe święta dwa tysiące siedemnastego roku, dziś czy wczoraj.
Dzisiaj albo wczoraj. Nie.
I widzieliśmy, jak na inaugurację świąt chanukowych dwa tysiące siedemnastego roku prezydent belwederski Duda i, i marszałek, czy, czy marszałkowie, już nie pomnę, zapalają świece. O co chodzi z tymi świecami? Narracja oficjalnie obowiązująca i podawana w, do użytku publicznego to jest narracja odwołująca się do wydarzeń z historii narodu wybranego z drugiego mianowicie wieku przed Chrystusem, czasy powstania Machabejczyków. Przeciwko komu? Przeciwko hellenizującym się Żydom i hellenistom, którzy ich hellenizują. Co to znaczy hellenizują? No, wprawiają w, w stan, który oddala ich od tradycji, od ortodoksji żydowskiej. No i ponieważ się ci Żydzi hellenizują, w związku z tym też nawet i praktyki ortodoksyjny rytuał w świątyni jerozolimskiej zostaje zakłócony, zawieszony. Machabejczycy podnoszą powstanie, gromią Greków, ale też gromią Żydów, swoich pobratymców, którzy, którzy zostali odstępcami, odstąpili od, od ortodoksji. Machabeusze wkraczają do świątyni i tam, i to jest właśnie ta taka chanukowa legenda na państwa użytek, tam reszta koszernej oliwy, która powinna była na zdrowy świecki rozum, powinna była wyczerpać się w ciągu niewielu godzin, wystarczyła ta, ta skromna resztka koszernej oliwy na to, żeby lampa oliwna płonęła w świątyni przez cały tydzień z okładem, prawda? Osiem dni się te święta obchodzi. No i wszystko to pięknie, i wszystko to pięknie, ale proszę Państwa, aha, oprócz tego święta chanukowe to są takie święta dla dzieci.
Prezenty.
Prezenty, cukierki, podarki, słodycze specjalne i, i podarki, i prezenty. I otóż Państwu przedstawia się to jako tradycję sięgającą właśnie czasów Machabeuszy.
Jako tradycję sięgającą dwa tysiące dwieście lat wstecz z okładem. I otóż jest prawdą, że takie święto było w żydowskim kalendarzu na przykład w czasach Pana Jezusa. Ponieważ u świętego Jana czytamy, że w dniu odnowienia świątyni Pan Jezus właśnie w Jerozolimie się znajdował i, i, właśnie, i właśnie zawitał do świątyni jerozolimskiej, wtedy wówczas jeszcze istniejącej. Ale wtedy nie było żadnych prezentów dla dzieci. Wtedy dzieci nie dostawały żadnych podarków. Wtedy akcent był zupełnie gdzie indziej. Skąd się wzięły prezenty i skąd się wzięła właśnie ta, ten, ten, ten tygo, tydzień trwający festyn? Jest to, proszę Państwa, tradycja mająca nie dwa tysiące dwieście lat, ale sto. I to może nie wszędzie. sto. Święta chanukowe w ich współczesnej wersji są bowiem odpowiedzią żydowskiego marketingu handlowego w U S A w pierwszej połowie dwudziestego wieku. W pierwszej połowie dwudziestego wieku. Chanuka w jej aktualnym kształcie, cały właśnie ten nastrój świąteczny, to jest, jeszcze raz powtórzę, z całym szacunkiem, produkt amerykańskiego marketingu pierwszej połowy dwudziestego wieku. Z czego to się wzięło? No wzięło się to z tego, że amerykańscy Żydzi, no nie wiem, czy jeszcze w dziewiętnastym wieku, czy właśnie dopiero na początku dwudziestego wieku, popadli w głęboką zadumę, zmartwili się faktem, że ich dzieci i młodzież asymilują się. A dlaczego się asymilują? No między innymi dlatego, że dzieci gojów dostają różne prezenty pod choinkę i dobrze im się dzieje i nasze dzieci są z tego powodu markotne. No i rada w radę, pewien rabin y, amerykański zaczął propagować właśnie rozdawanie podarków na, na święta chanukowe i, i tak to już poszło. I dzisiaj nawet pojawił się w supermarketach amerykańskich Hanuka Harry jako odpowiedź na Santa Claus, świętego Mikołaja, prawda? On tam inaczej jest ubrany, inne, inne barwy. To niby w jakimś tam programie satyrycznym, telewizyjnym amerykańskim ten Hanuka Harry się pojawił przed laty, ale, ale przed bardzo niewielu laty. Więc generalnie Hanuka jest to żydowska, amerykańska odpowiedź na Boże Narodzenie. Tak? Odpowiedź na Boże Narodzenie. Żeby nie tracić tego rynku, rynku idei, rynku sentymentu. Sentyment ludzki też jest do zagospodarowania. I teraz powiedziałem, że wcześniej gdzie indziej były akcenty w święcie Hanuka. Akcent był mianowicie, proszę Państwa, na Judytę. Judyta, dzielna niewiasta, odrąbała Holofernesowi łeb.
Zupełnie inny klimat z tego się wyłania, prawda? Na święta Chanuka tu mamy świeczki i, i podarki, a tam Judyta z głową Holofernesa. Tak było przez wieki. Święto Chanuka nie było bardzo ważnym, nie należało do najważniejszych świąt, świąt żydowskich i powiadam, akcent był na odrąbanie głowy Holofernesowi. To jest ta sama, ta sama wojna, to samo, to samo powstanie, ta sama walka. Holofernes jest postacią nienotowaną przez żadne inne źródła historyczne poza, poza księgą Judyty. Notabene te księgi nie należą do Tory żydowskiej. One należą w literaturze, w kanonie żydowskim, one należą do ksiąg, do ksiąg niekanonicznych i księgi machabejskie, i, i księga Judyty. No, ale coś tam zostało po tej Judycie. Ja powiedziałem Państwu, że to powstanie Machabeuszy było powstaniem przeciwko Grekom, ale także przeciwko hellenizującym się Żydom. To było, to było z pewnego punktu widzenia, to była wojna domowa pomiędzy Żydami. I otóż czytam opinię pewnego współczesnego komentatora tradycji żydowskiej, Amerykanina, który, który mówi, cytuję, Chanuka jest w istocie świętem nietolerancji żydowskiej. Chanuka jako święto nietolerancji żydowskiej, nietolerancji względem wszystkiego, co nieortodoksyjne, wszystkiego, co niekoszerne. Nie jest świętem zbratania wszystkich ze wszystkimi. Jest świętem ścisłego diagnozowania. Kto jest nasz, a kto nie jest nasz. Kto się zadawał z Grekami, kto się schellenizował, temu odrąbiemy łeb, tak, wzorem Judyty. A kto się nie zadawał, kto jest koszerny, to proszę bardzo, do świątyni, lampka oliwna się pali osiem dni. Zupełne odwrócenie, powiedziałbym, akcentów, prawda? No inna, inna atmosfera. Przypuszczam, że pan prezydent Belwederski Duda, kiedy zapala kolejną chanukową świecę,
Codziennie jedną.
tak, przypuszczam, że nie wie, nie wie, jak brzmią słowa modlitwy, którą wymawia rabin, który całej tej uroczystości przewodzi. Ja się doczytałem i nie powtórzę po hebrajsku, bo to wymagałoby dłuższych autokorepetycji. Natomiast zapamiętałem kilka zdań, które W wolnym przekładzie z angielskiego brzmią: dziękujemy Ci, Panie Boże, bo to jest modlitwa dziękczynna. Rabin wygłasza nad tymi świecami modlitwę dziękczynną. Dziękujemy Ci, Panie Boże, że oddałeś wielu w ręce nielicznych. Dziękujemy Ci, Panie Boże, że oddałeś niekoszernych w ręce koszernych. Tak? Brudnych, grzesznych w ręce czystych. Dziękujemy Ci, dobry Panie Boże, za to, że oddałeś swawolnych bezbożników w ręce wiernych studentów Twojej Tory, Twojej nauki. No, proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę, to nie jest y, kochajmy się z pana Tadeusza. To nie jest Jankiel ani nawet Berek Joselewicz pod Kockiem ginący za Polskę, tak? Notabene, dlaczego Berek Joselewicz pod Kockiem nie został nigdy pochowany na kockim Kirkucie? Ano dlatego, że pobożni Żydzi traktowali Berka jako strefionego, niekoszernego, bo zadał się z gojami, prawda? Włożył mundur, zgolił brodę. Tak, więc nie, nie kochajmy się, nie dwunasta księga pana Tadeusza, tylko święto nietolerancji żydowskiej, święto ścisłych podziałów, podziałów wytyczanych mieczem przez Judytę. Przez Judytę. No i teraz, proszę Państwa, cóż my zatem świętujemy? Cóż my zatem świętujemy? Świętujemy odpowiedź amerykańskich Żydów na Boże Narodzenie. Świętujemy święto nietolerancji. Być może pan prezydent zna te słowa, no i wtedy zachodzi pytanie, czy do jakiej grupy się zalicza, tak? Sam siebie, gdzie widzi w tym świecie tak wyraźnie podzielony. Przyjdzie wiosna i będziemy świętować święto Purim. Święto Purim. Święto Purim jest świętem, w którym akcent pada i tu już z kolei zupełnie jawnie na inną dzielną niewiastę, Esterę. Esterę, która, której wdzięki tak przemówiły do władcy, że te wdzięki były też istotne w przypadku Judyty, prawda? Ona udała się do obozu wroga po to, żeby wroga oczarować, no i następnie wykorzystać sam na sam, sam na sam, żeby odrąbać Holofernesowi łeb.
Zdobyć głowę.
Ach, notabene jest tego pamiątka taka, że, że w menu, w menu chanukowym jest taki specjał żydowski, są serki Judyty. Serki Judyty, bardzo słone, bo Judyta nakarmiła tego Holofernesa tym słonym serkiem. Jak ktoś tyle zje słonego serka Judyty, no to musi też i orzeźwić się, pragnienie zaspokoić. Upił się Holofernes, no i stracił dla Judyty głowę, w sensie dosłownym, prawda? Teraz święto Purim wiosenne, które jest z kolei żydowską odpowiedzią na chrześcijańską Wielkanoc, święto Purim wiosenne stawia akcent na akcję dzielnej Estery, której wdzięki oczarowały władcę do tego stopnia, że nie tylko oddalił, zamknął swoje uszy na głos Hamana, swojego kanclerza, tak wynika z tej historii, takiego, prawda, premiera, pierwszego ministra, ale nawet pozwolił Żydom tegoż Hamana powiesić razem z jego jedenastoma synami. I jak czytamy w Starym Testamencie, Żydzi we wszystkich miastach królestwa jednego dnia rzucili się i pozabijali wszystkich zwolenników Hamana. Rzucili się i pozabijali, a jedenastu synów razem z samym Hamanem wzięli i powiesili. I to No pogrom, tak.
Pogrom. Pogrom.
Żydowski pogrom, tak. Żydowski pogrom. I to oczywiście są czasy zamierzchłe, ale one dzisiaj są celebrowane. Celebrowane. I wiecie Państwo, no oczywiście w egzegezie chrześcijańskiej, katolickiej i Estera, i Judyta są obecne. Są nawet przez naszych egzegetów, ojców Kościoła, wskazywane jako typy maryjne. Tak? Niewiasta dzielna, której, której działanie przeważa szale zwycięstwa na stronę narodu wybranego. No ale my to wszystko filtrujemy przez Ewangelię. My nie szukamy dosłowności w tych historiach. Żydzi nie stronią od dosłowności. Proszę Państwa, w niektórych szkółkach, w niektórych szkółkach, mianowicie takich szkółkach dla, dla dzieci, tam dziewczynek raczej ortodoksyjni Żydzi do szkółek nie zapraszają, to jest dla, dla chłopców. Otóż tam w święto Purim, w święto Purim nauczyciele y, y, dla zabawy y, prokurowali taką małą szubieniczkę, na której wieszamy Hamana.
Tak? Wieszamy Hamana. I w święto Purim, i to możecie Państwo sobie wygooglać, możecie zobaczyć fotografię małych żydowskich chłopczyków, którzy w święto Purim przyszli do synagogi z plastikowymi karabinami maszynowymi. Przyszli do synagogi z plastikowymi karabinami maszynowymi, bo w święto Purim wszyscy pohukują na Hamana. Krzyczą, wydają, wydają okrzyki, takie wołania bojowe, straszymy Hamana i jego zwolenników, prawda? I to jest takie umacnianie się w duchu narodowym, plemiennym i w menu purimowym są uszy Hamana. Uszy. Uszka, uszka są takie, uszka. Uszka Hamana, to jest purimowe menu. No, proszę Państwa, to są rzeczy, które już normalnemu, przepraszam, katolikowi słabo się mieszczą w głowie. Zabawy z szubieniczką dla dzieci, karabiny, no ja wiem, u nas też niektórzy na pierwszą komunię do kościoła. Polacy ci zadanie. Dzieci do stolicy Rorat Polacy pojęcia istnienia. I myśl Państwo święta, które kalendarzu Ludzkości służy dwa tysiące osiemset. Tak, więc są różne szkoły jazdy, ale dominuje ta szkoła jazdy, że goje są od tego, żeby służyć Żydom. I proszę Państwa, zmarły w naszych czasach wybitny autorytet i przywódca, lider żydowski zamieszkały w państwie położonym w Palestynie, rabin Owadia Josef, to właśnie powiedział. I to zostało zanotowane i nawet odnotowane przez prasę. Powiedział, goje jak zwierzęta są od tego, żeby służyć Żydom. Proszę Państwa, to jest pojmowane dosłownie, bez przenośni, bez przenośni.